Firma budowlana Buszrem to doświadczony i ceniony wykonawca inwestycji budowlano-montażowych. Nowoczesne technologie, wysokiej jakości produkty i usługi, a także konkurencyjne ceny to znak rozpoznawczy firmy.
Buszrem S.A. od 20 lat jest na polskim rynku liderem w produkcji kostki brukowej. Firma rozwija się bardzo dynamicznie i myślimy tutaj o wielu elementach i aspektach rozwoju technologii betonowych i nie tylko.
Buszrem wprowadza na polski rynek nowatorski system budowlany oparty o produkcję prefabrykatów z keramzytu. Największą zaletą systemu jest szybkość wykonania budynków, jakość, komfort cieplny i bezpieczeństwo.
W przypadku domku jednorodzinnego ekipa czterech ludzi może montować taki domek w ciągu 2 dni.
Zapraszamy do współpracy.